Także witam Was, widzowie, w dzisiejszym odcinku. Znowu będziemy grać z widzem na live'ie. Widz tutaj podał swoją nazwę akurat na live'ie na TikToku i właśnie rozpoczynamy mecz. Jeśli Wam się spodoba, zostawcie lajka oraz komentarz. A już przypominam Wam, że w komentarzu na YouTubie pod tym filmem możecie sobie dodać swoją nazwę na Origin bądź na PlayStation i wtedy również będziemy mogli się spotkać i rozegrać ze sobą mecz. A teraz już nie przedłużając, zapraszam Was bezpośrednio do meczu. Tutaj na przykład widz jeszcze tylko zaznaczę, że gra na komputerze, więc nie stoi to na przeszkodzie, pomimo że ja gram na PlayStation. Więc jeśli wygracie na komputerze, podajcie swój nick z Origina. Jeśli chcecie sobie zagrać ze mną na PlayStation, podajcie link do PlayStation. I to tyle właściwie. A teraz przechodzimy już do meczu. Zobaczymy, co nasz widz tu zaproponuje. Na razie bilans z widzami mamy na maksymalnie dodatnim. Wszystkie mecze z widzami wygrałem, jeszcze mi się nie zdarzyło przegrać. Tutaj jest i Barbo na prawym skrzydle, bo kurde, robiłem jeszcze do niedawna zadanie. To nie jest do końca mój wyjściowy skład. Jak widzicie, nie ma tu nawet Kyliana Mbappé. Ale spróbujmy najpierw trochę innym składem, nie ma co się napalać tu. Z widzem nie będziemy przecież po chamsku, jak najlepiej, żeby tylko wygrać i się spocić. Spokojny mecz przed nami. Cole. Cole do Dalglisha. Dalglish. O Jezus, co tu się dzieje? Haaland. O, Haaland nam strzela. Dobra, to od razu powiem, że jeśli będę miał zrobić jakieś zmiany na mój podstawowy skład, zrobię dopiero w przerwie, żeby nie było, że teraz na przykład zatrzymuję, bo straciłem bramkę czy coś. Żeby nie było, że robię to, bo nie wiem, bo przegrywam mecz. Po prostu w przerwie zrobię zmiany, to od razu mówię. A do przerwy możemy sobie spokojnie pograć. Jude Bellingham teraz. Mamy 1-1, 6. minuta. No, Footwiza ma na herbie nasz widz. Postaram się też nazwę widza gdzieś tutaj wrzucić oczywiście. Albo na początku filmu, albo na końcu. Może w obydwu miejscach zobaczę, jeszcze dodam wam jego po prostu TikToka, jakbyście chcieli. Teraz i Barbo przy piłce. Barbo to jest tur, ciekawe jak sobie poradzi z takim Hernandezem. No poradził sobie. Czyżby właśnie i Barbo był odpowiedzią na Hernandeza? <laughs> W końcu mamy jakiegoś pomocnika, który może się z nim przepychać na skrzydle. No zobaczymy. Haaland teraz. O Jezu, o Jezu, jak się tu poprzepychali. Dalglish. Hierro. O Jezus, gdzie ty podałeś, Hierro? Joe Cole. Haaland. Haaland, co ja w ogóle gadam? Czemu ja cały czas mówię Haaland? O, nasz widz trafia Dalglishem ładnie. Ładna brameczka.
Dobra, i Barbo. O Jezus, ale byłby tu spalony. W sumie może i lepiej, że nie doszło, bo przynajmniej mecz nam się nie przerwał. Zbędnie na jakieś gwizdanie spalonych. Tak, to jest ciągłość akcji. Jezu, co ja robię w ogóle w tym meczu póki co, to jest jakiś dramat. Dobra, teraz Pedro Porro. Pedro Porro, fajnie. A i Barbo już nie zdążył niestety do tej piłki. Co tu się dzieje? O Jezu, jaką gościu mi kontrę w ogóle wywalił bez powodu. No totalnie się nie spodziewałem. Dobrze, że na Beckhama trafiło, on tam za szybki nie jest. Jezu, widzowie, uwaga. Widzowie, uwaga. Ależ nasz widz nas tu porobił. 3-2. No słabo, słabo. No, gubimy się trochę w tym meczu już. Mieliśmy na początku prowadzenie widza, potem nasze, teraz znowu widza. Czyli taki zmienny mecz. No ale fajnie, w końcu jakiś trudniejszy mecz z jednym z moich widzów. Z reguły dość gładko te mecze wygrywamy, więc fajnie, że pokazał nam się tu taki widz, który coś tam pyka. O Jezu, o Jezu, tak to nie róbmy. Supek. A no, widzę już taki jeden błąd, co mogę doradzić widzowi, że dość nie patrzy na to, jak wprowadza piłkę obrońcami, przez co potem ma luki przy kontrze. Wiem, że może to śmiesznie brzmieć, bo nie prowadzę jeszcze w tym meczu póki co, ale taka rada ode mnie, żeby patrzył po prostu sobie, żeby nie wypuszczać tak daleko swoich obrońców. Bo ja maksymalnie gdzie z reguły dochodzę, to właśnie gdzieś do tego miejsca i potem już gram podanie, bo to średnio ma sens. O, widzicie, i teraz na przykład mój Pedro Porro się nie cofnął, bo po podaniu dałem, żeby wyszedł na pozycję. Widzicie, jakie to są problemy teraz w defensywie. No, więc najlepiej obrońcom, jak możesz, to odbierz piłkę i ją wyprowadź. Nie ma sensu się dłużej bawić. Dobra, zobaczmy jeszcze tego Ibarbo trochę. Dajmy mu jeszcze trochę szans pobiegać, postrzelać. Alexander Arnold. Beckham. Eitan. Trochę Bellinghamem chciałem uspokoić, ale teraz Eitanem mógłbym przyspieszyć. Niestety się nie udało. Oj, niebezpieczna akcja Dalglisha.
Oleż by to Zidane puścił, Boże, to byłoby masełko. Dobrze, Eitan. Pedro Porro, wracaj do siebie już może. Boże. Zidane. Oj Boże, jaka walka w środku pola. Nie wierzę w to. Haaland. Bellingham, Jude Bellingham. Urywa się obrońcą Bellingham. A, szkoda, myślałem, że się da tutaj widz nabrać, ale czujny. No, próbowałem wyprowadzić, już wiecie, bo przerwa się zbliżała tą piłkę. No, ja bym tego po czasie widzu nie zaliczył, ale dobra. <laughs> Nie no, śmieję się oczywiście. Dopóki sędzia nie gwiżdże, możemy grać. Kenny Dalglish. No i co? Zapowiada się fajna druga połowa, widzowie. Pierwszy raz przegrywamy z widzem, z którym gramy. Trzeba będzie wprowadzić parę zmian, coś mi się wydaje. Utah Royals. Na pewno wprowadzimy jakieś drobne zmiany. Tak jak mówię, wyszedłem takim dość niepoukładanym składem na ten mecz. Maradona. Daj tego Zidana. Dobra, i teraz już wyjdziemy naszą formułką podstawową i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w drugiej połowie, widzowie. Haaland do Theo Hernandeza. Pedro Porro. Beckham odbiera piłkę u widza.
No widz tu będzie grał mocno defensywnie, coś mi się wydaje w tej połowie. Ej, tam szybszy na razie. Bez sensu. Się tu zachowaliśmy. No nasz widz tu próbował jakąś brazyliankę załączyć. <laughs> Od razu z pierwszej piłki Haalandem. Dalglish. Nie, szkoda. Trochę mnie poniosło tu z trikami może. Teraz Vinicius. Kurde, sorry widzowie, ale dość się staram skupić bardziej w tej drugiej połowie. No, bo nie ukrywam, że też nie chciałbym przegrać aż tyloma bramkami. A widz naprawdę ogarnia. Tutaj na przykład ta pocinka super w tempo. No i co? To będzie nasz chyba pierwszy przegrany mecz, by się zapowiadało. Wiadomo, nie poddamy się do końca, ale... Vinicius Junior. Aj, no nie udało się. No i dobra, Cole teraz. Bronimy nią. Dość dużo ciszy w tym meczu, skupienia. <laughs> No dobra, chyba nie ma się co skupiać. Już jest wynik taki, że będzie mega ciężko go odrobić. A nasz widz, widzę, jest bardzo skupiony. Więc chyba po prostu musimy sobie trochę zacząć luzu wrzucać w ten mecz i trochę beki cisnąć, bo już wiadomo, że tego nie wygramy. Raczej już widz sobie tutaj zaklepał zwycięstwo. <laughs> Rozwala mnie to, jak mocno mnie ciągnie ten Dalglish, a sędzia sobie nic z tego nie robi.
No to na przykład według mnie już powinno być podciągnięte pod karny. Bo gdyby nie to odepchnięcie, to przecież bym strzał oddawał. No ale dobra, okej. Nie ma to tamto. <laughs> Nie tu oczywiście. Alexander Arnold. Widzę, że ilekroć nasz widz próbuje pokazać, że umie triki, to mega słabo to wygląda. Ale jak wyczaję też. Dzięki za obserwację, Olek Tasarz. Dobra. No i chyba będzie piłka dla naszego widza. No, fajna brameczka. Brawo widzu. O Jezu. Co to było? Czemu to w ogóle nie wpadło? Kurde, skupiłem się na banerach reklamowych, bo mi się wydawało, że widziałem tam reklamę pewnego stand-upera. Ale może się przewidziałem? Jezu, co to było? Co tu się dzieje? Co to w ogóle są za podania takie niedokładne? No, taka bramka z dupy. Uff. No, u nas już niestety nie ma obrony w tym meczu. Cała obrona poszła do ofensywy. <laughs> No, co tu się dzieje w ogóle? Miał podać proste podanie do prawego obrońcy Di Marco, a ten gdzieś w ogóle jakimś saltem podaje, nie wiem, co to było. Kolejna taka sytuacja, gdzie nas ciągnie bez sensu.
No i to jest po meczu, widzowie, także fajnie. No, pierwszy raz przegraliśmy, dziwne uczucie z widzem. No ale szacun, szacun oczywiście za wygranie tego meczu. No i też uczciwie do końca, ofensywnie idzie, nie tak, że próbuje, wiecie, jakieś głupie granie na czas, coś tam fajnie, jeszcze nawet ze strzałem spróbował. Kończymy ten mecz. Także dziękuję Ci, widzu, oraz Wam dziękuję, widzowie, za obejrzenie tego odcinka. No niestety pierwszy raz przegraliśmy z widzem, ale no trudno się mówi. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego i widzimy się już w następnym odcinku na moim kanale. Tym razem pewnie to będzie odcinek, wydaje mi się, z kariery bądź z drafta. Jeszcze nie jestem pewien, ale około 2 dni pojawi się na kanale. Możecie zostawiać swoje nazwy w komentarzach oraz zarówno Origina, jeśli gracie na innej konsoli niż PlayStation, lub swoją nazwę z PlayStation, jeśli gracie na PlayStation. To by było jeszcze raz na tyle. Dziękuję ślicznie za obejrzenie. Like, łapka, sub, komentarz i to tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!